Supertunia Vista to roślina, która w ostatnich latach szturmem wtargnęła na nasze balkony, tarasy, czy też po prostu do naszych ogrodów. Pokochaliśmy ją za to, że bardzo długo kwitnie, wręcz od wiosny aż do późnej jesieni, choć nie jest to roślina mrozoodporna. Ale właśnie to bujne kwitnienie sprawia, że jest to roślina niezwykle popularna i wyprzedziła już w tym momencie pelargonię czy też surfinię. Ja u siebie rzeczywiście przyznam, że kupiłem w zeszłym roku jedną sadzonkę na spróbowanie, no i byłem zadowolony z niej, tylko że wiadomo, jest to roślina niemrozoodporna, więc traktujemy ją zazwyczaj jako roślinę jednoroczną i po jednym sezonie wyrzucamy. Ale jest na to sposób, ponieważ taką dorosłą sadzonkę możemy przechować do kolejnego roku. W tym celu bierzemy stary krzaczek, obcinamy na wysokość około dziesięć do piętnastu centymetrów, przechowujemy w bardzo jasnym pomieszczeniu, gdzie temperatura waha się w granicach dziesięć do piętnastu stopni i podlewamy dosyć umiarkowanie. Ale jeśli nie mamy takiej możliwości, albo stwierdziliśmy, że ten krzaczek jest po prostu już zbyt stary, to możemy na własną rękę rozmnożyć taką supertunię. W tym celu pobieramy fragment takiej supertunii, tutaj fragment wierzchołkowy, zostawiamy dwa liście i wkładamy do donicy, do takiego podłoża z ziemią do ukorzenienia roślin. Uszczykujemy jeszcze górę, podlewamy cały czas i robimy to w sierpniu, wrześniu. I tak naprawdę dopiero później w październiku zabieramy doniczki do pomieszczenia, gdzieś tak w granicy również piętnaście stopni. No i podlewamy też umiarkowanie. I w-, jeśli ta roślina będzie nam rosła dosyć silnie na przykład, no to wtedy starajmy się uszczykiwać ją po to, aby ona się lepiej rozkrzewiała i też nie bujała w takie bardzo wiotkie i brzydkie pędy, ponieważ zimą jest mało światła, więc należy taką supertunię mocno uszczykiwać, żeby się za bardzo po prostu nie rozrastało. Ale zobaczcie, ta supertunia tutaj, którą widzicie od końca lata, wyrosła już na taki większy krzaczek. Ja cały czas staram się ją uszczykiwać, pomimo tego, że ona bardzo silnie cały czas rośnie. Już tutaj wypuściła pierwsze kwiaty, ale w lutym postanowiłem, że z tych pędów wierzchołkowych ukorzenię sobie jeszcze więcej sadzonek. I tutaj widzicie te efekty. One się bardzo szybko ukorzeniają, supertunie. I w temperaturze takiej mniej więcej około dwudziestu już tym razem stopni, te doniczki z supertuniami Umieściłem i po prostu podlewałem, a teraz podsypałem troszkę nawozu, bo już jest kwiecień, więc tego nawozu więcej potrzebują do roślin kwitnących. Najlepszy jest tutaj Substral lub też Osmocote, który jest nawozem długo działającym, więc nie trzeba podlewać non-stop roślin z nawozem. No i sami widzicie, rozmnażanie supertunii na własną rękę jest absolutnie czymś możliwym. Zatem nie musimy kupować wielu supertunii, jeśli chcemy na przykład obsadzić nią całe skrzynki balkonowe lub też mamy inny pomysł na tą, na tę roślinę. Zatem myślę, że nawet teraz jeszcze, jeśli macie taki krzaczek supertunii u siebie w domu, który przezimował, to teraz możecie odciąć te fragmenty górne i posadzić do donicy. I one bardzo szybko wyrosną, rozrosną się i będą gotowe do wysadzenia już w maju do donic balkonowych, czy też nawet na rabaty, bo na rabatach ta roślina bardzo dobrze się również sprawdza, gdyż kwiaty są odporne na deszcz.